Jaki wzór dał narodowi prezydent Duda? Ślubował tam wierność konstytucji, przestrzeganie prawa, stanie na straży. Jest takie przysłowie, które mówi, że ryba psuje się od głowy. No, mam nadzieję, że jak największa ilość Polaków nie potraktuje tego strasznego wzoru, jaki dał Duda, jako czegoś, co mają naśladować. Ponieważ Duda miał być prezydentem wszystkich Polaków i stać na straży wartości. Stał się prezydentem jednej partii, a nawet części tej partii i chronił przestępców. Użył tego, co myśmy mu dali, czyli urzędu prezydenta, do ochrony przestępców, a nie do ochrony prawa i sprawiedliwości. Mam nadzieję, że następny prezydent będzie rozumiał swoją rolę jako pewien wzorzec postępowania w moralności, w przestrzeganiu prawa, w ochronie konstytucji. Módlmy się o takiego prezydenta.